Elo, a więc jak animować grafikę? Dobra, zacznijmy od animacji ruchu. Więc tak, klikamy na rzecz, którą chcemy zanimować i tutaj mamy takie zegarki. I teraz musimy dodać klatki kluczowe, więc wybieramy moment, na którym ma być ta pierwsza klatka i zaznaczamy zegarek, że w tej sekundzie ta animacja ma mieć takie położenie. I następnie wybieramy inną klatkę, która nas interesuje, przesuwamy ją o tyle, ile chcemy. No i teraz jak klikniemy play, to jak tutaj widać, od klatki kluczowej animacja zaczyna iść do miejsca, w którym ją zatrzymaliśmy. Teraz przytrzymując myszką możemy po prostu przesunąć tą klatkę, żeby ta animacja była szybsza. Albo na przykład zaznaczyć te klatki, kliknąć kontrol C, wybrać miejsce, w którym ta animacja ma się powtórzyć i z powrotem je wkleić. No i teraz tak to będzie wyglądać, ale cała animacja po prostu równomiernie przechodzi z jednego punktu na drugi. A co jeśli byśmy chcieli zrobić taki ruch, żeby animacja na początku była powolna, a potem przyspieszała? W tym momencie klikamy ten zybcyk, no i pojawia się taki wykres, który mówi o tym, jak przebiega ta animacja. No i teraz powiedzmy, że w tym momencie chcę mieć takie położenie tej grafiki, jakie było na początku, więc klikam tam strzałkę i w tym momencie pojawia się klatka kluczowa, która wyzeruje nam do podstawowej wartości pozycję. No i powiedzmy, że w tej klatce chcę tą grafikę przesunąć w jakieś miejsce, więc mogę to najlepiej zrobić klikając po prostu tutaj motion i zamiast przesuwać na suwakach, to mogę po prostu kliknąć tą grafikę i przesunąć tam, gdzie chcę. No i teraz ta grafika po prostu tam podąża. No i co robić, żeby ona po prostu przyspieszała? Więc tak, zaznaczamy klatki, które nas interesują, klikamy prawy przycisk myszy, no i możemy wybrać te dwie opcje. No i w tej pierwszej na przykład jak klikniemy Easy In, to tutaj dobrze to widać, że animacja będzie na początku szybsza, a potem będzie zwalniała. Jeśli na przykład damy Easy Out, to będzie na odwrót. Będzie na początku wolno, a potem będzie przyspieszała. Jeśli damy Auto Blazer, to będzie przyspieszała, ale na końcu będzie bardzo sztywno się zatrzymywała. Ale nawet teraz, jeśli nie do końca mi o to chodziło, to tutaj chwytając za te kółeczka, mogę tą animację jeszcze przesunąć, żeby ona miała jakiś inny kształt, taki jaki mnie interesuje. No i to już wygląda ciekawiej, ale powiedzmy, że ja chcę wrócić do tej podstawowej, więc klikam ponownie tutaj i klikam po prostu linear i wracam to do punktu wyjścia. I nawet nic nie wybierając, mogę sobie tutaj pozmieniać tak jak chcę. Uważam, że najczęściej będziecie wybierali opcję Easy In, Easy Out, aczkolwiek na przykład jeśli wam się pomyli, wybierzecie na przykład Easy In i macie tutaj właśnie zmianę kształtu klatek z diamencika na takie klepsydry i myślicie, że jeśli potem jak klikniecie Easy Out, to będzie Easy Out, to się mylicie. W tym momencie jest coś pośredniego.
Czyli taka górka. A żeby zrobić easy out, to musicie na początek kliknąć linear, wrócić do podstawowych ustawień i ponownie kliknąć easy out. I wtedy dopiero ta górka nie będzie taka prosta, tylko będzie to faktycznie easy out. No dobra, ale żeby było ciekawiej, to na przykład zanimujmy sobie jeszcze na przykład rotację. Więc klikamy w rotation zegarek, przechodzimy sobie gdzieś tam na początek i po prostu zaczynamy obracać o tyle, ile chcemy, żeby nasz kształt się doobrócił w klatce końcowej do zera. No i mamy takie coś. No i ponownie możemy sobie kliknąć właśnie easy in i tu też możemy rozwinąć i widzieć, jak wygląda, jaki przebieg ma ta animacja. No i stosując tą zasadę można animować wszystko, co tylko ma zegarek. I na przykład weźmy sobie jakiś taki efekt i narzućmy na inną grafikę. No i powiedzmy, że chcę, żeby ona się tak rozszerzała i ścieśniała i obracała w ogóle. No i powiedzmy, że chcę zrobić animację obracania świnki. Więc teraz tak, wchodzę do początku, klikam sobie klatkę początkową, przechodzę jakieś dziesięć klatek dalej, czyli wpisuję tutaj jedynkę zamiast zera. Automatycznie tutaj się suwak przesunął. Przesuwam tą wartość taka, jak mnie interesuje. I ponownie dodaję sobie dziesięć klatek i zaznaczam początkową wartość. Ponownie sobie dodaję dziesięć klatek i obracam świnkę. I na przykład w tym momencie, żeby było to szybciej, to mogę sobie skopiować tam część, z powrotem przesunąć, następnie przesunąć o dziesięć klatek i po prostu wkleić kawałek tej animacji. No i tak mogę równomiernie albo nierównomiernie, zależy jak mnie interesuje. I tak samo mogę sobie to zobaczyć, jak to wygląda, pozaznaczać to wszystko. Kliknę na przykład teraz Auto Bezier, żeby ona tak właśnie była bardziej płynna. No i zobaczmy, jak to wygląda. No i dobra, świnia się kręci, czarownica się kręci, wszystko się kręci, więc to tyle i elo.